Hej!
Hejka!
Miło cię widzieć.
Cześć! <laughs> Miło Cię widzieć.
Hej! Jak wyglądasz?
Dziękuję, Ty również.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Co tam słychać? Jak spędzasz kwarantannę?
Wszystko dobrze. Myślałam, że będzie nudniej, chociaż największy problem okazał się z moimi obowiązkami i nauką, bo gdy mam zabrać się za, za, za naukę albo sprzątanie, to mam milion rzeczy do roboty.
Oj. <laughs> O.
No, <laughs> mam nadzieję, że nie jestem jedyna w tym.
<laughs>
Wydaje mi się, że nie tylko ja tak mam, ale mam motywację, mam jak to zrobić, więc jest okej.
Super, super. Słuchaj, kochana, mam tutaj do Ciebie parę pytanek. Są również pytania od widzów, więc mam nadzieję, że sobie tutaj milutko spędzimy dzisiaj popołudnie i jeszcze się czegoś od Ciebie dowiemy, słuchaj, jeżeli chodzi o modeling i o taniec i w ogóle łączenie tego wszystkiego w jedno.
Okej.
Słuchaj, opowiedz nam w ogóle, jak się zaczęła Twoja przygoda z modelingiem?
Um, tak naprawdę zaczęła się ona troszeczkę dawniej niż ukazuję ją na Instagramie, e, ponieważ um, chcieliśmy sobie zrobić taką rodzinną sesję z, z moją rodziną e, i okazało się, że naprawdę bardzo to polubiłam.
Mhm.
Czułam się naprawdę swobodnie przed obiektywem e, i stwierdziłam, że chcę to bardzo kontynuować.
Mhm.
E, po krótkiej przerwie od tej sesji, wiadomo, byłam malutka, e, miałam tam jakieś pojedyncze sesje, ale one nie wpłynęły jakoś bardzo na to, co teraz robię.
Mhm.
I po jakimś czasie stwierdziłam zabrać się za to mocniej i zrobiłam chyba z dwie sesje przed tym, żeby zrobić sobie takie portfolio, żeby było mi łatwiej. Więc wtedy zapisałam się do agencji, do agencji aktorskiej. Ale muszę przyznać, że bardziej jeśli chodzi o modeling, działam na własną rękę, ponieważ jak sama nazwa mówi, agencja aktorska to jednak reklamy, jakieś zlecenia, a nie bardziej sesje zdjęciowe.
Mhm. Okej. Słuchaj, a tutaj na pewno mnóstwo młodych dziewczyn jest ciekawe, jak się w ogóle zgłosić do takiej agencji aktorskiej. No właśnie, czy to są jakieś castingi, jak to wygląda?
Już mówię, są, to wszystko dzieli się jakby na dwie części, jeśli chodzi o modeling. Jest fotomodeling i modeling.
Mhm.
Jeśli chcesz zostać modelką, to wiadomo, trzeba mieć powyżej metru siedemdziesięciu czterech. Ja jeszcze tyle nie mam, więc postanowiłam zostać fotomodelką.
Mhm.
I teraz jak to zrobić? Do agencji modelingowej średnio z niskim wzrostem. Więc szczerze mówiąc, trzeba działać na własną rękę, trzeba się dopytywać, przynajmniej tak było w moim przypadku. Nie ma co oczekiwać też od innych osób, po prostu trzeba mieć tą motywację, determinację, ustanowić sobie cele i działać, i działać, działać, działać.
Mhm.
Wiadomo, że jak już zrobimy takie mocne portfolio, jak już będziemy troszeczkę bardziej rozpoznawalne w tym całym foto biznesie, tak to nazwę, będzie nam łatwiej, fotografowie także zgłaszają się potem sami do nas i założą sprawy.
Super. Mhm. Super.
E, a czy w ogóle ciężko jest połączyć właśnie modeling ze szkołą, jeszcze z innymi obowiązkami, no bo wiem, że tańczysz, więc już w ogóle mnóstwo, mnóstwo zajęć, pewnie jeszcze jakieś zajęcia dodatkowe na pewno.
Tak. Tak, tak, tak. E, to tak, e, zaczęłam od tańca, to robię już naprawdę bardzo, bardzo długo.
No właśnie, jak to wszystko łączysz? Mhm.
I połączenie tańca ze szkołą pozwoliło mi tak uświadomić tego, że czym więcej mam jakby obowiązków, tak to nazwijmy, i więcej zajęć, jest mi łatwiej to połączyć ze szkołą, ponieważ to nie jest tak, że nie mam na nic czasu.
Okej.
Właśnie to jest ogromnym plusem, że znajduję ten czas na naukę i mam tak, mam nauczyć się na ten sprawdzian, mam to umieć, mam odrobić i nie ma tak, że przesuwam to na następne minuty, godziny czy na następny dzień. Po prostu mam to zaplanowane i muszę to zrobić, co nauczyło mnie ogromnej determinacji i takie, że mam obowiązek i po prostu muszę to wykonać. I zaczął się modeling do, do tego, no i już jest ciężej, ale nie połączyć modeling ze szkołą, tylko modeling z tańcem. Jest to naprawdę wyczyn dla mnie. Wiadomo, że opuszczam niektóre zajęcia taneczne przez różne wyjazdy na sesje, ale jestem w stanie to połączyć z kwestii przyzwyczajenia i to jakoś ten napęd, taka rutyna moja pozwala mi to wszystko ze sobą łączyć.
Super. E, wow, to naprawdę imponujące. Czyli e, w sumie troszkę się zgodzę z tym, co mówisz, że im więcej masz obowiązków, tym bardziej zorganizowany jesteś i tym łatwiej ci znaleźć wbrew pozorom czas na inne rzeczy. No myślę, że to jest prawda. Ja, ja się naprawdę z tym zgadzam. E, powiedz mi jeszcze e, w ogóle, co z tych wszystkich rzeczy, które robisz, do, no bo jednak jest ich dużo, dużo aktywności, jak na tak młody wiek, sprawia ci największą frajdę. Co najbardziej lubisz robić?
E, Bardzo lubię adre, adre, adrenalinę.
Mhm.
Turnieje taneczne bardzo spełniają te moje jakieś zachcianki, tak to nazwę.
Mhm.
E, Bardzo lubię mm, te wszystkie sukienki, tą całą atmosferę, która tam się dzieje. A także mogę znaleźć cząsteczkę tego, co znajduję na turniejach, na sesjach zdjęciowych. Może dlatego dobrze się czuję przed obiektywem, ponieważ tańcząc, wiadomo, przed dużą publicznością, jednak trzeba pokonać te lody, ten stres i jest znacznie łatwiej.
Super. A czy w ogóle e, taniec pomaga ci w modelingu? Czy na przykład łatwiej jest ci e, stworzyć jakąś pozę dzięki temu właśnie, że tańczysz?
Zdecydowanie tak, bo mam większą świadomość swojego ciała, co naprawdę bardzo ułatwia sytuację.
Mhm.
E, Przed obiektywem pozy, które są jakieś wymuszone, jakieś takie sztuczne, to tak nazwę, nie wyglądają dobrze. Właśnie taka naturalność w tym, że między pozami też się pozuje, że zawsze musimy mieć tą świadomość, że jesteśmy przed obiektywem, ułatwia tak sprawę.
Mhm.
Lepiej się na pewno wychodzi na zdjęciach. I z fotografem łatwiej się pracuje.
Super. Super. Słuchaj, kochana, to w takim razie przejdziemy sobie teraz na chwilkę do pytań widzów, a później jeszcze wrócimy sobie do naszych pytań i do naszej rozmowy.
Jasne.
Dobra, daj mi tylko sekundę, żebym mogła je odpalić, bo oczywiście e, najpierw przejdziemy do pytań z relacji, e, ale zanim się przeklikam przez wszystkie instastory, które dzisiaj dodałam, to chwilę mi to zajmie.
Tak.
E, no i niestety wyszłam.
Znam ten ból.
Dobra, <laughs> jeszcze raz. Zgubiłam się, słuchaj. Dobra, mam. Mm, Okej, lecimy. Wow, bardzo dużo pytań. E, jaki jest twój ulubiony film? Pyta Paula.
Mój ulubiony film, szczerze nie mam takiego, wolę seriale, akcje, którym się dużo, dużo dzieje, a tak to jeśli mam film wybrać, to chyba Nerve. Był jeszcze sound z TikToka z tego filmu.
Mhm.
To myślę, że to jest taki film akcji i mi się podobają.
E, Atomówka pyta, czy masz rodzeństwo?
Mam przyszywaną siostrę.
O, subcio. E, czy założysz kanał na YouTubie?
Myślę, że muszę bardziej rozwinąć może moją przygodę z TikTokiem, może to mi troszeczkę ułatwi na YouTubie, ale kto wie.
E, Gonia pyta, czy pokażesz swoje pozy?
Jasne, mogę pokazać parę.
Mhm.
Okej, a więc y, jeśli ktoś by chciał sobie ułatwić pracę przed obiektywem, to od razu, jak już wcześniej mówiłam, ważne jest to, że między pozami też musimy mieć świadomość, że jesteśmy przed tym obiektywem. Zaczęłabym tutaj od rąk przy twarzy, na przykład to bardzo y, zdjęcie wygląda po prostu ciekawiej.
Mhm.
Jakoś tak, popierać włosy, może na górze, odsunąć się troszeczkę.
Dobra.
Oj, tu mnie nie widać, ale jakoś tak, tak. Ważne, żeby pokazywać swoje profile, chyba że ich nie lubicie. Ale coś w tym stylu, tu.
<laughs> Wow, super to wygląda.
I ważne jest też to, żeby raz na jakiś czas się uśmiechnąć, bo no właśnie, jak już mówiłam, taka naturalność też fajnie wygląda na zdjęciach. Czyli nie tylko jakieś takie poważne przy zamkniętych ustach, ale może jakiś uśmiech skromny, coś w tym stylu.
Mhm. Super, wow, pięknie to wygląda. Um, czy pokażesz swoje ulubione miny? <laughs>
<laughs> No to w związku z tym, że nosiłam przez bardzo długi czas aparat, bardzo lubię się uśmiechać, więc myślę, że to jest taki standardowy e, uśmiech.
O, piękny. Dobra, to lecimy dalej. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Um, jak widać po moim pokoju, to między białym a szarym, ale wiadomo, bardzo lubię też kolorowe, na przykład jak mam bluzkę. Coś w tym.
O, super. A co lubisz robić w wolnym czasie? Pyta Taniska.
Um, oprócz właśnie moich pasji, czyli trenowanie i sesje, bardzo lubię oglądać seriale na Netflixie i uwielbiam spotkać się z moimi przyjaciółmi, dodaje mi taki napęd do dalszej pracy.
O, super. E, jak radzisz sobie z hejtem? No właśnie, czy w ogóle spotykasz się z hejtem? Jak sobie z nim radzisz, jeżeli już, e, już gdzieś tam cię to dotknie?
W mojej sytuacji jest to naprawdę wyjątkowo rzadkie, ale Większy hejt spotykam od moich znajomych, co jest naprawdę szokujące.
Mhm.
Um, ale dzięki moim rodzicom to oni tak mnie uspokajają, tłumaczą, że to nie ma czym się przejmować i jakoś sobie z tym radzę. Nie jest go za dużo, więc nie jest też tak trudno.
Super. No, myślę, że myślę, że właśnie że to jest bardzo ważne, co powiedziałaś, bo wbrew pozorom na początku naszej drogi zazwyczaj to właśnie te osoby, które są bardzo blisko nas, nas ranią. Bo gdzieś tam nie mogą sobie poradzić z tym, że no, ktoś robi coś innego niż jest w kanonie, tak?
No. Tak. Mhm.
Że chodzi do szkoły, nie wiem, ty chodzisz na turnieje, tak? Robisz coś poza jakieś aktywności i po prostu może twoi rówieśnicy nie do końca to rozumieją, zazdroszczą też trochę.
Mhm.
I stąd myślę, że wynika gdzieś tam no, takie negatywne komentarze.
Tak.
Jest to na pewno bardzo przykre, ale wydaje mi się, że najlepiej po prostu nie zwracać na to uwagi, e, ignorować, e, no a tak naprawdę tym, co robisz, to zamykasz im buzię, no bo e, twoje sukcesy są po prostu tym, co ich najbardziej w nich uderza w takim momencie, więc myślę, że po prostu warto robić swoje.
No tak.
E, to lecimy dalej. <laughs> Czy praca modelki jest trudna?
Mm, na samym początku nie jest aż tak źle, ale jak te sesje zaczynają się sumować, różne jakieś zlecenia, troszeczkę ciężko jest to wszystko poukładać, ale to po kwestii czasu, jak już dłużej się w tym jest, na pewno jest łatwiej.
Super. Czy masz jakieś sposoby, jak lepiej wyjść na zdjęciu? Pyta Ania.
Wydaje mi się, że tak. Ja bardzo lubię swój profil, więc pozuję bardzo często, bardzo często profilem. Wybieram sobie jeden z profili i układam pozy do niego, ale na przykład spotykałam się z takimi osobami, w której warto pokombinować z fryzurą. Bardzo ona dużo daje na zdjęcia. Na przykład jak się wiąże włosy w kitkę, twarz zupełnie inaczej może wyglądać, więc warto popróbować, czy jakieś dobierane, czy właśnie rozpuszczone loki proste. To jest taki inny tip na wyjście na zdjęcia.
Mhm. Super. Sweet pyta, od ilu lat tańczysz z Konradem? <laughs>
<laughs> No to wydaje mi się, że dwa lata, dwa, trzy lata.
To już długo.
Tak, tak, tak.
Lenor pyta, jaki jest twój największy cel?
Mm, mój największy cel jest osiągnąć coś w tym, co robię. Nie, nie, nie mogę powiedzieć teraz, czy to będzie w tańcu, czy to w modelingu, ale bardzo chciałabym jakoś osiągnąć sukces i, i myślę, że to jest taki mój cel.
Mhm.
Czy wygrać mistrzostwo, czy może znaleźć się na jakiejś okładce.
E,
To
o, super, to trzymam kciuki. E, w którym wieku, w jakim wieku zaczęłaś przygodę z modelingiem?
dziękuję bardzo.
Ile miałaś lat?
Mm, tak na poważnie to naprawdę, na poważnie to w tamte wakacje. Dosyć niedawno temu.
Mhm.
E, dla jakich marek robiłaś kampanię? Pyta Roxy Węgiel-Naj. <laughs>
Big Star, też robiłam dla pomadek Banana Beauty. Dużo było takich sesji dla nich. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jabani, coś, nie wiem czy kojarzycie, ale taką główną ambasadorką jestem właśnie w firmie Big Star.
Mhm. Dobra, to lecimy dalej. Ile miałaś sesji? Czy kiedykolwiek liczyłaś, ile miałaś takich...
O kurczę.
E...
<laughs> Bardzo trudne pytanie, chyba najtrudniejsze tego wieczoru.
<laughs>
Totalnie nie wiem, nie mam pojęcia, nie chcę tutaj skłamać, bo nawet zaokrąglić nie, nie, nie liczyłam.
Nie liczyłaś jeszcze. <laughs> Okej.
Może kiedyś to na pewno dam znać.
Okay. Dobra, to czekamy. Tancerka pyta, od ilu lat tańczysz?
W tym roku będzie jedenaście lat, dosyć sporo.
Wow, to naprawdę długo. To od ma- maluśkiego tańczysz.
Tak, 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 tak.
Czy taniec towarzyski jest trudny?
O, bardzo trudne, bardzo, bardzo, bardzo. E, ponieważ trudność wygląda tak, że trzeba się jeszcze dogadać z partnerem, co nie jest łatwe. Jest to chłopak, ja jestem dziewczyną, jesteśmy w wieku nastoletnim, co sprawia ogromne kłopoty, musi wierzyć mi na słowo.
<laughs>
E, te treningi, ja trenuję prawie codziennie, teraz jest kwarantanna, ale przed tym wszystkim trenowałam prawie codziennie. Wyjazdy to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkie.
E, od jakiej klasy dostaje się za turniej pieniądze? <laughs> Jest takie pytanie.
Bo, <laughs> może nie od klasy, ale od um, prestiżu turnieju. Na pewno jakieś Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, to myślę, że na tym poziomie.
Mhm. Czy tęsknisz za szkołą?
Bardzo. A najbardziej dlatego, że jestem teraz w ósmej klasie i to ostatni rok, a ja bardzo uwielbiam wrócić swoją klasę, bardzo chciałabym do niej wrócić.
Czyli jesteś przed egzaminami.
Niestety tak. <laughs>
Ojej, i jak sobie z tym radzisz?
Myślę, że jest w porządku, na pewno języki obce bardzo łatwo, bardzo dobrze mi pójdą.
Mhm.
Z matematyką może być lekki problem, <laughs> a z polskim też, więc nie jest najgorzej. Muszę się zebrać i jeszcze takie powtórzenie zrobić, ale jestem dobrej myśli.
Super. E, top trzy seriali.
Szkoła dla elity, Riverdale i Lucifer.
Okej. O, też wszystkie uwielbiam. <laughs> E, jak zareagowali twoi rodzice na twoją działalność?
Mm, nie był to jakiś, nie było to jakieś wielkie zaskoczenie, bo ja od początku dzieliłam się z nimi e, moim zdaniem, co chcę robić, e, jak chcę to połączyć.
Mhm.
E, jedyne takie ich zastrzeżenie to było, żebym dobrze się uczyła. Dlatego naukę stawiam na, pierwszy, na, na pierwszym miejscu, a tak to rodzice bardzo mnie wspierają i ułatwiają mi to.
Super. Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
O, nie mam ulubionej piosenki, bo moje piosenki zależą od mojego nastroju, <laughs> naprawdę.
<laughs>
Się zmieniają, ale przeważnie są to piosenki z TikToka.
O, a masz jakichś ulubionych artystów?
E, tak, e, bardzo lubię artystów, którzy tworzą komedię.
O!
E, zanim tak się bliżej poznałyśmy, naprawdę byłam twoją fanką. E, I taki fun fact, o, nie wiem czy fun fact, po prostu fakt e, o mnie, że odkąd Ola Szkoda zaczęła w ogóle cokolwiek tworzyć, to ja od początku już byłam jej fanką i to możliwe, że ona dała mi inspirację do działania w fotomodelingu.
O! O! Wow, to jest super, że tak wzajemnie możemy się inspirować do działania i, i po prostu gdzieś tam dawać komuś bodziec do tego, żeby sam zaczął działać.
Tak.
To jest naprawdę piękne.
Tak.
Uważam, że to jest niesamowite. Czy masz jakąś dietę, czy coś w tym stylu?
O nie, ja jestem osobą, która trzyma się bardzo daleko od diet.
<laughs>
Próbowałam, nie ukrywam, ale totalnie mi nie wyszło. Może z godzinę byłam na diecie. Ale tak to nie, nie, nie. Treningi i mogę powiedzieć, że mam szybki metabolizm. Pozwalają mi zapomnieć o diecie.
O, super. To jesteś szczęściarą.
<laughs> Tak, można powiedzieć.
<laughs> Co najbardziej lubisz w tańcu?
Ehm, bardzo lubię to, że daje to mi taką grację, coś w tym stylu. Jak tańczę, to mam taki flow po prostu, mogę zapomnieć o wszystkim i mogę cieszyć się tym, co robię. Po prostu kocham to robić i to daje mi napęd do na przykład nauki. To jest dla mnie taka ogromna motywacja do nauki. To bardzo lubię.
O. O, widziałam Vaneskę w akcji sesji i potwierdzam, że jest niesamowita. O.
Pozdrawiam Cię, Oliwka, my się też znamy właśnie z modelingu, przysyłam buziaki.
<laughs> Czy trzeba być chudym w modelingu?
W modelingu może tak, ale w fotomodelingu szukamy różnorodności. Czy jakieś piegi, czy może krzywe zęby, różne kolory włosów. Totalna różnorodność się liczy, żeby wyróżniać się z tłumu po prostu i myślę, że to jest ważne. Więc chudy to nie jest jakiś obowiązek.
Przecież nawet są modelki size plus, prawda?
Właśnie, właśnie, robią ogromne kariery.
I dokładnie. Szczególnie ostatnio, naprawdę. W ogóle na TikToku jest mnóstwo modelek plus size.
Tak. Mhm.
I naprawdę często nawet są takie filmiki, w których modelka size plus stoi obok normalnej dziewczyny, nie modelki, tylko po prostu zwykłej dziewczyny i e, te ubrania w ogóle lepiej leżą na modelce size plus niż na zwykłej dziewczynie, bo tak, bo ona ma właśnie jakieś tam wcięcie w talii, e, no taką mega kobiecą tą figurę i naprawdę to jest niesamowite.
A widzicie? Tak, tak. Tak. A widziałam, widziałam. Super to jest, bardzo fajnie.
E, dobra, to lecimy dalej. Mm. To już było, to już było. Ulubiony trend z TikToka.
O, u mnie i trendy z TikToka, może nie taneczne, bo <laughs> to jakoś ta, ta, taniec mam na co dzień i na TikToku się nie wyróżniam, ale bardzo lubię komediowe trendy. Nie, nie jest to jeden, ale bardzo lubię robić tak z trendami, że jest trend.
O!
Ja zawsze jestem opóźniona jak zwykle, bo ja na koniec tego trendu wszystko robię.
<laughs>
I dodaję jakby coś od siebie, taki pomysł z mojego życia, zarówno że z modelingu, czy nawet z tańca.
Super.
I jakby moje, takie mikstura mojego i TikTokowego trendu dla mnie jest najlepsza.
Super. Myślę, że to jest w ogóle mega ważne, co powiedziałaś i też rozmawiałam o tym z Kacprem wcześniej, że mega ważne jest to, żeby nie robić trendów jeden do jednego, tylko właśnie dodawać coś od siebie, pokazywać swoją oryginalność i gdzieś tam no po prostu wyróżnić się spośród tłumu, tak?
A? Tak.
No bo ile można oglądać to samo? Myślę, że
Zauważyłam, że właśnie takiej bardziej się przyjmują, jak to mówią, że wirają.
dokładnie.
Ludzie, wydaje mi się, że to ich ciekawi i, i tak, tak jest im lepiej to oglądać.
Też tak uważam. Ulubiona aplikacja.
TikTok zdecydowanie, a zwłaszcza podczas kwarantanny.
O. <laughs> Super. Dobra, to lecimy dalej. E, ulubiona potrawa.
Chińszczyzna wszelkiego rodzaju. Uwielbiam po prostu makaron ryżowy z kurczakiem i warzywami.
<laughs>
To ja bym mogła to dniami, godzinami.
O!
To jest to. Jest to.
Jezu, jestem teraz głodna, a tak dawno nie jadłem chińszczyzny, że aż e, naszło mnie ochotę.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Ulubiony przedmiot w szkole.
Angielski, angielski ee, i jeszcze raz angielski.
O, super. Dobra, to lecimy dalej. Ehm, jakie są twoje wymarzone wakacje?
To prawda, byłam już na moich wymarzonych wakacjach, ale mogę wymyślić jeszcze jedne, nie jest dla mnie problemu.
<laughs> A gdzie były te wymarzone?
W Stanach, Podróżowałam po prostu po całym U S A.
O.
Było po prostu przepięknie, niezapomniana wyprawa. A takie moje kolejne wymarzone wakacje to są Malediwy. Uwielbiam ten kolor wody, uwielbiam się opalać i naprawdę marzenie moje.
A jeżeli chodzi o swoją wycieczkę do Stanów, to co cię tam najbardziej zachwyciło?
Zachwyciły mnie nie właśnie Nowy Jork czy Los Angeles, ale te małe, klimatyczne amerykańskie miasteczka. Przepiękne to było.
O!
Chciałam tylko chodzić i robić zdjęcia, nie widzę tego na co dzień. Właśnie ten klimat poczułam, e, którego nie poczułam w dużych miastach, o dziwo.
O, super. To bardzo ciekawe spostrzeżenie. Lecimy dalej z pytankami. <laughs> Jaką dostałaś najgłupszą uwagę w szkole?
Oho. To było coś na zasadzie, że koleżanka przysłała mi liścik na lekcji i to nie ona dostała uwagę, tylko ja za to, że przeczytałam to, ten liścik.
<laughs> Ojej! <laughs> Wow.
No tak. <laughs>
To lecimy dalej. E, czy jesteś w stu procentach Polką?
Tak.
Takie pytanko. <laughs>
Tak, moi rodzice są w stu procentach Polakami, więc nie sądzę, żebym ja była <laughs> nie Polska.
Dobra, to lecimy dalej. E, ile godzin tygodniowo trenujesz?
Um, wiadomo, mam zajęcia online przez kwarantannę, które muszę przyznać, no, no nie spełniają mnie w stu procentach, e, więc ćwiczę mniej, ale przed tym wszystkim ćwiczyłam cztery pięć razy w tygodniu, nie licząc turniejów, które są w weekendy, czyli to jest po trzy cztery godziny, to dosyć sporo. Myślę, że dwanaście godzin minimum.
No. Wow, to naprawdę dużo. E, czy robisz sobie e, sama makijaż na sesję?
Czasami zdarza się, że robię, ale nie lubię tego robić, bo muszę przyznać, że nie jestem z tym najlepsza. Jak ja sobie projektamy tym bronzerem, to ja jestem załamana po tym zdjęciach.
<laughs>
Dobrze, jest to coś jak Photoshop, ale wizażystki najczęściej mnie malują.
Super. Mm, to lecimy dalej. O Jezu, ktoś napisał to, co ja po prostu, jak się na ciebie patrzę, to to widzę.
Mhm.
Jak siedzisz w ogóle bokiem, jesteś mega podobna do Marleny Sojki. Boże, po prostu ja też, ja też to zobaczyłam. Aż muszę ci wysłać.
O, wow!
Weź się tak na chwilę zamruź się. Ja muszę jej wysłać to Marlenie, bo po prostu Jezu, po prostu wyglądasz jak jej klon z ciemnymi włosami. <laughs> Przysięgam, aż po prostu, ale tak sobie myślałam, nie no, po prostu nie myśl o tym, ale jak ktoś to napisał i też to zauważył, to już mówię, nie no, muszę o tym powiedzieć.
Naprawdę? No to tak naprawdę komplement, dziękuję bardzo w takim razie. Ale dużo dostawałam komentarzy o kompleksiary, że jestem podobna do księgi.
Wow. Tak? Nie, ale w tym momencie, jak siedzisz tak bokiem, jak e, cię widziałam na żywo, to kompletnie nie, ale teraz, jak po prostu siedzisz tym profilem, Boże, wyglądasz identycznie jak Marlena.
Aha. Aha. O, wow. O.
Masakra, aż mam, miałam taki mindfuck, ale dobrze, że też ktoś to inny zauważył, to już nie czuję się głupio w tym <laughs> momencie.
Okej.
Dobra, to lecimy dalej. Mm. Jaki styl tańca najbardziej lubisz?
Łacinę, łacinę i w łacinie sambę i rumbę, coś takiego.
O, super. Czyli takie,
Właśnie bardzo lubię emocje w tańcu.
takie energiczne tańce.
Mhm, tak. Wtedy mogę się wyżyć z dnia w szkole, co mnie na przykład wkurzyło, czy jakaś ocena, to taniec to jest właśnie coś takiego.
Mhm.
No i też po części dlatego to kocham robić.
Super. E, co cię inspiruje?
Um, w modelingu dziwnie to zabrzmi, ale inspiruje mnie mój taniec. Bardzo lubię przekładać niektóre pozy z tańca na, na modeling, można to tak nazwać, a w życiu codziennym mm, tak naprawdę jakiegoś stylu tam nie mam.
Mhm.
Po prostu ubieram, co mi się podoba. Więc rzadko kiedy inspiruję się jakimiś influencerami, ale muszę przyznać, że czasami się inspiruję.
Okej, dobra. E, jakie liceum i jaki profil planujesz?
E, Może nikt nie wie, o co chodzi, bo nie sądzę, żeby ktoś tu był ze Szczecina, ale liceum numer czternaście i to lingwistyczne, czyli językowy profil.
Mhm. Mm. Lecimy dalej. <laughs> Boże, niektóre pytania są takie dziwne.
<laughs> Nieuniknione.
<laughs> Tak, ale nie chcę ich nawet widzieć. <laughs> E, czy masz jakieś wady? Jak tak, to jakie?
Chodzi o kompleksy, czy kompleksy?
No, myślę, że tak, tak, tak. No.
Myślę, że jak każdy mam sporo kompleksów i nie chcę o tym wspominać, bo ludzie zaczną to widzieć. Yy, możliwe, że teraz widzą, ale ja jednak wolę <laughs> się na dystans tego trzymać. Ale tak, mam kompleksy, a jeśli chodzi o moje wady z charakteru, bardzo szybko się poddaję. Yy, I zawdzięczam bardzo dużo mojej mamie, yy, która właśnie dąży do tego celu jak najmocniej i gdyby nie ona, możliwe, że nie byłabym tu, gdzie jestem.
O, wow, to piękne, naprawdę, że tak, takie wsparcie i e, że gdzieś tam mm, nadrabia te twoje deficyty właśnie w tym, że gdzieś tam poddajesz się i ona cię tak napędza, to jest naprawdę super.
Tak, tak, tak.
Naprawdę mega, że cię wspiera.
I pozdrawiam ją, bo to na pewno nas ogląda. Ona i moja fanka, i twoja fanka.
O, ja też pozdrawiam. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. <laughs>
<laughs> Słuchaj, kochana, a czego ja ci mogę jeszcze życzyć na przyszłość?
Na pewno wytrwałości w tym wszystkim, co robię.
I zdrowia przede wszystkim w obecnej sytuacji. Ja także Tobie życzę zdrówka, samych sukcesów, rozwijaj się w tym, co robisz, bo jesteś w tym po prostu niesamowita.
No do tego.
E, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję, kochana. Bardzo Ci dziękuję, że tutaj do nas przyszłaś, wpadłaś i również właśnie tego wszystkiego Ci życzę, żebyś się mogła dalej rozwijać, wszystkie swoje pasje, żebyś znalazła to, co będziesz chciała robić też w przyszłości, żebyś była tego pewna, dążyła do swoich celów, realizowała się, no i również spełniała się w social mediach i gdzieś tam zbierała właśnie swoją cudowną społeczność, żebyście się wzajemnie wspierali i no i, i tyle.
Dziękuję bardzo.
<laughs> I bardzo Ci dziękuję, że tutaj do mnie wpadłaś, było mi naprawdę bardzo miło.
Dziękuję bardzo. Ja dziękuję za zaproszenie.
Trzymaj się, kochana.
Buziaki. Do zobaczenia.
Buziaczki. Pa, pa.
Pa.
Do zobaczenia. Pa. <laughs>